Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadzono do polskiego systemu prawnego nowy typ spółki kapitałowej, prostą spółkę akcyjną. W założeniu ustawodawcy jest ona przeznaczona głównie dla start-upów i ma się cechować prostotą w jej funkcjonowaniu. Główne cechy prostej spółki akcyjnej to kapitał akcyjny, który wynosi złotówkę. Oznacza to, że osoba, która nie chce angażować dużego kapitału, natomiast ma pomysł, ma patent, może objąć akcję w zamian właśnie za know-how, świadczenie usług bądź pracy na rzecz spółki. Ten typ spółki można w bardzo prosty sposób zawiązać w czasie rzeczywistym poprzez wzorzec umowy zamieszczony na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości. Oczywiście, jeśli inwestor życzy sobie, aby statut spółki został dostosowany do indywidualnych potrzeb, może w tym celu udać się do notariusza, który uwzględni potrzeby inwestora i zamieści poszczególne postanowienia inwestorskie właśnie w statucie spółki. Obrót akcjami w W tej, w tej spółce będzie odbywał się również w bardzo prosty sposób. Wystarczy w zasadzie potwierdzenie mail, mailowe. Zasadą jest, że akcjonariuszem jest ta osoba, która jest wpisana do rejestru akcjonariuszy prowadzonym przez domy maklerskie, banki czy też notariuszy. Novum w przypadku tej spółki polega na tym, że wprowadzono możliwość zarządzania tą spółką przez Radę Dyrektorów, organ, który jest znany zagranicznym inwestorom. Jest to organ, który skupia w sobie zarówno kompetencje zarządu, jak też Rady Nadzorczej. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby spółka była zarządzana w sposób dotychczasowo znany polskim przedsiębiorcom, czyli zarząd, a obok tego Rada Nadzorcza. Ustawodawca przewidział również bardzo prosty sposób komunikowania się pomiędzy poszczególnymi akcjonariuszami, którzy co do zasady nie muszą zbierać się w jednym miejscu, a mogą używać środków komunikacji takich jak laptop, telefon, czy uczestniczyć w zebraniach poprzez telekonferencje i podejmować istotne decyzje dotyczące funkcjonowania spółki. Ustawodawca przewidział również uproszczony sposób likwidacji tej spółki i wprowadził nowość, która polega na tym, że majątek spółki może zostać przeniesiony na jednego z akcjonariuszy, który dokona jej likwidacji, spłaci wierzycieli.